Wizard jest to platforma, która została stworzona przez Pro four Media. Jest to nasz autorski projekt. Wizard tak naprawdę pozwala nam na produkcję aplikacji, które wymyśli klient bądź wymyślimy my. Jedną z możliwości jest PhotoCloud. Jest to możliwość, która pozwala nam robić zdjęcia na imprezie i te zdjęcia z opóźnieniem jednosekundowym pojawiają się na nośnikach, które są na imprezie. Służy to interakcji, służy to temu, żeby osoby, które uczestniczą w, ta, w tym evencie, mogły odnaleźć siebie na zdjęciach. Jednym z nośników może być ekran diodowy, który widzimy za nami. Mogą to być też ekrany projekcyjne, mogą być to różne inne nośniki. Właściwie Wizard ma tą zaletę, że działa ze wszystkimi systemami. Dodatkową, jedną z wielu zresztą funkcji Wizarda jest na przykład możliwość napisów interaktywnych, które pozwalają, żeby każdy uczestnik, który jest na evencie, mógł zostawić swój ślad. Mogą to być życzenia, mogą to być intencje, mogą to być marzenia. Montaż systemu jest bardzo krótki, bo to jest maksymalnie dwie godziny. Konfiguracja jest robiona pod daną imprezę w naszym magazynie, więc przyjeżdżając na imprezę, my już jesteśmy gotowi. Nie ma ograniczeń, jeśli chodzi o ilość aparatów, z których możemy robić zdjęcia. Wcześniej po prostu musimy te aparaty skonfigurować do systemu. Naszym celem było stworzenie systemu, który klient, jeśli ma ochotę, może przyjść i zobaczyć. To nie jest wirtualny system, to jest żywy organizm, który w każdej chwili można przyjść u nas, przetestować i zobaczyć jego możliwości. Ważną funkcją tego systemu jest to, że na życzenie klienta właściwie możemy nadbudować ten system o to, co sobie wyobrazimy i o to, co sobie wymyślimy. Mówiąc szczerze, nie wyobrażam sobie w tej chwili imprezy, na której ten system nie mógłby być wykorzystany. On ma nieograniczone możliwości, tak samo jak wyobraźnia naszych klientów i dlatego jest gotowy, żeby obsłużyć, żeby być na każdym wydarzeniu. To, co w tej chwili pokazujemy, to nie są wszystkie możliwości Wizarda, to jest czubek góry lodowej. Jeżeli chcecie poznać jego możliwości bądź przetestować własne pomysły, zapraszamy do Pro four Media.